Siema, z tej strony HoneyBomba. Dzisiaj trochę porozmawiamy poważnie. Ile jeszcze razy zaczniesz nowy projekt, a nie kończysz poprzedniego? Albo ile razy jeszcze będziesz siebie okłamywać, że teraz to ja już k***a skończę. Wiesz, o co mi chodzi. Na pewno wiesz, o co mi chodzi. Siedzisz przed monitorem jak taki pies, jak taki Rottweiler czy York, jakiś taki piesek, co rozpacza nad tym, że jakaś suczka ci nie dała i nie wiesz, co ze sobą masz zrobić. Wiesz, co robisz, masz wiedzę, doświadczenie. No może talentu nie, no bo talent to moim zdaniem jest nauka. Nie ma czegoś takiego jak talent, ale coś cię paraliżuje. Nie jesteś leniwy, nie jesteś głupi, po prostu utknąłeś i se tak siedzisz. Ten film nie jest dla tych, którzy nic nie umieją. On jest dla tych, którzy potrafią, ale wciąż siedzą i nic z tym nie robią. Czyli pewnie dla ciebie. A jak nic nie umiesz, to po prostu się naucz, nie? Bo jak nic nie umiesz, to filmami jak się uczyć się nie nauczysz. Chodzi o to, że nie potrafisz użyć tego, co już masz. Uwaga, i teraz będzie punkt pierwszy. Punkt pierwszy, za dużo wiesz. Wiesz za dużo. Jak poprawnie, jak ładnie, jak zgodnie z jakimi zasadami zrobić projekt, jakiś model, narysować coś. Wiesz wystarczająco, żeby wreszcie coś zrobić, ale nie potrzebujesz kolejnego tutoriala, kursu, poradnika, jakiegoś tam innych rzeczy. Potrzebujesz momentu, w którym powiesz sobie, dobra, wyłączam te internety, teraz moja kolej, robię. Cofnij się, zrób projekt, który jest za prosty i zrób go źle, ale zrób go tak, żebyś się z niego śmiał po tygodniu, że widzisz to i mówisz sobie, ale to jest gówno. No ale z drugiej strony tak naprawdę to jest projekt, który w ogóle skończyłeś i wrzuciłeś go gdzieś. Przestań się uczyć tylko po to, żeby czuć, że robisz coś w tym kierunku. Nauka bez działania to tylko nabijanie kolejnych wyświetleń. I to nie na twoich projektach. Ty tylko oglądasz kogoś, który chce na tym zarobić, na tym filmie, a gówno rady ci daje, więc po co? Nie chodzi mi o to, żeby wiedzieć więcej, bo czasami fajnie. Chodzi mi o to, żeby sprawdzić, ile z tego, co już wiesz, potrafisz użyć, kiedy nie masz żadnej podpowiedzi. Więc zrób sam coś bez poradnika do końca. Działanie to jest też forma nauki i to jest jedna z lepszych form nauki. Różnica jest taka, że po prostu po tym zostaje ślad, a po oglądaniu, jak coś zrobić, nie zostaje śladu. Punkt drugi, za głośno w głowie. Czasem trzeba się odłączyć, nie od internetu, tylko jakoś tak, nie wiem, od siebie. O. Tak przestać analizować, co by było, jakbyś zaczął. Tylko po prostu zacznij. Nie wszystko musi mieć sens, nie każdy projekt musi być twoim manifestem czegoś, że jest zajebisty. Czasem zrób coś tylko po to, żeby przypomnieć sobie, jak potrafisz ruszyć tą ręką, tą myszką, a nie tylko w głowie przetwarzać dane. Jeśli siedzisz i rozkminiasz, czy to ma wartość, no to już przegrałeś, jesteś przegrywem, jesteś nobem, bo Nie dowiesz się tego. Zrób se ciszę. Zamknij przeglądarkę, zostaw referencje jakieś. Odłóż ten telefon. Nie inspiruj się przez chwilę. Nie ucz się niczego. Po prostu weź narzędzie, odpal program albo jakiś pędzel weź do ręki, albo ołówek. Narzędzie, które znasz najlepiej i zrób coś. Kurwa, skończ to. Chuj nawet, ale skończ. I nie obwiniaj się, że to jest brzydkie, tylko właśnie doceń, że coś skończyłeś bez żadnej podpowiedzi. Bo to jest moment, w którym wraca cały ten spokój. Dopiero jak przestajesz słuchać wszystkiego wokół, zaczynasz czuć ten twój wewnętrzny styl. Madafaka. Punkt trzeci. AI to nie wróg. W 2025 to trochę się coś no, uważasz chyba tak samo jak ja, że tutaj grubo się zadziało. No ale przestań się bać narzędzia, które nie czuje strachu, szczerze. AI nie przyszło po twoje miejsce, tylko przyszło po twoje wymówki. Masz teraz więcej wymówek. Przestań myśleć, że to jest wróg. To jest zwykłe narzędzie. Jak program graficzny, jak blender, jak aparat i pędzel, tylko szybszy. Szybszy. Jeśli boisz się, że maszyna zrobi lepiej, to znaczy, że zapomniałeś, po co zacząłeś i jak się tym cieszyłeś, jak to robiłeś. Co z tego, że teraz może zrobić sztuczna inteligencja, ale nie zrobi dokładnie takiego samego stylu jak ty byś chciał, byś chciała. Nie zrobi. Nieważne jaki prompt dasz, wyjdzie zawsze inaczej. AI może wygenerować 1000 wersji w 5 sekund, ale żadna z nich nie powie ci, co autor miał na myśli, jaką miał historię. Po prostu zdjęcie jest. A w sztuce to chyba jest takie średnie, co? Nic się nie dowiesz na temat żadnego zdjęcia. Wykorzystaj sztuczną inteligencję do tego, co cię męczy. Niech wyrzuca pomysły, robi jakieś szkice, przyspiesza rzeczy, jakieś, których nienawidzisz robić, bo w końcu od tego ona jest. Ale to, co ma duszę, to zrób sam. Używaj sztucznej, żeby odzyskać czas na tworzenie, a nie po to, żeby tworzyć mniej. Nie bój się, że cię zastąpi. Bój się, że sam się zastąpisz, rezygnując z tworzenia, bo będziesz miał w głowie, że i tak AI zrobi lepiej, szybciej, więcej. To ty się zastąpisz, a nie sztuczna inteligencja. Nie walcz ze sztuczną. Naucz się z niej korzystać jak najlepiej potrafisz, żeby dopasować do swojego stylu. AI nie kończy sztuki, kończy tylko tych ludzi, którzy przestali wierzyć, że mają coś własnego do pokazania. A, wiesz o co chodzi. AI zrobi lepiej, dobra, to w ogóle. Weź wyłącz ten film. Czwarty punkt. Napisałem, że nuda to test. Może to prawda. Nuda nie znaczy, że robisz coś źle, tylko znaczy, że zaczyna się prawdziwa robota. I to jest bardzo takie dla mnie mocne, ale chuj ci to obchodzi, więc mówimy o tobie. Bo wszyscy potrafią działać, kiedy jest jakaś ekscytacja, nowy projekt, nowy pomysł, jakieś inne takie gówno, ale tylko nieliczni potrafią zostać przy czymś wystarczająco długo, żeby naprawdę to opanować. Czyli jak, nie wiem, jest ekscytacja na Blendera, siedzisz, oglądasz te filmiki, uczysz się, no ale no, coś ci nie kończysz. A jeżeli zostaniesz, to naprawdę to opanujesz.
Wtedy właśnie rośnie poziom. Nie uciekaj, kiedy przestaje być ciekawie, bo to znak, że z robienia przechodzisz w opanowanie. Kiedy jest nudno, zrób se jeszcze jedną wersję tego samego. Kiedy już wszystko widziałeś, popraw jakiś detal, którego nikt k***a nie zauważy. Nie dlatego, że ktoś cię będzie oceniał, tylko dlatego, że to twój trening odporności na takie chujowe momenty. Każdy artysta ma ten moment, w którym jego własny proces go męczy. Na 100%. Nie wierzę, że jest jakiś artysta, który tak nie ma. I ten, kto wytrzyma, jest sigmą, a kto odpuści, to jest nobem i innymi takimi rzeczami, co nie wolno wymawiać. Nuda to jest taki filtr, oddziela tych, którzy szukają emocji w jakiejś pędzlu, od tych, którzy naprawdę chcą coś narysować, zbudować, zaprojektować, wymodelować, rozumiesz? Punkt piąty. Sprzęt ci nie uratuje, nie? Nawet najnowszy sprzęt nie rozwiąże starych problemów. No k***a, umówmy się, nie? Możesz mieć najlepszy komputer, najdroższy tablet, jakieś najlepsze oprogramowanie, madafaka, nawet nieskrakowane, co o dziwo, i gwarantuję, że nie ruszysz dalej o milimetr. Nie masz szans. Nie inwestuj w żaden sprzęt, dopóki nie wyciśniesz wszystkiego z tego, co masz. Serio. Jakby, no, Jeśli twoje narzędzia cię ograniczają, to jest dobrze w Ograniczenia uczą twojej kreatywności szybciej niż nowe technologie jakieś, sztuczne pierdy. Naucz się robić dużego z małego. Zrób coś genialnego na słabym sprzęcie, a nowa technologia będzie tylko twoją taką nagrodą, a nie jakąś wymówką, co sobie mówisz, że o, nie zrobię tego, bo mi komputer Nieprawda. Nie wmawiaj sobie, że nie możesz tworzyć, bo nie masz czegoś najnowszego. Bo jeżeli potrzebujesz sprzętu, żeby zacząć, to znaczy, że ty nie chcesz tak naprawdę tworzyć, tylko chcesz kolekcjonować sobie sprzęcik, elektronikę i A sprzęt nie uratuje twojego projektu. Tylko właśnie twoja determinacja. To tylko ona potrafi uratować nawet najgorszy projekt, jaki jest na twoim komputerze, madafaka. Punkt szósty. Prawie gotowe. Prawie gotowe to taki najniebezpieczniejszy czas dla twórcy. Właśnie w takim czasie giną dobre pomysły. Nie próbuj zrobić idealnie, powtórzę z kroku drugiego. Spróbuj skończyć, bo dopiero skończone coś może cię czegoś nauczyć. Niedokończony projekt nie uczy niczego oprócz tego, jak wymyślać jakieś wymówki. Po co ci to? Skończ, nawet jeśli nie jesteś zadowolony, bo jeśli nie potrafisz skończyć czegoś słabego, nigdy nie skończysz czegoś dobrego tak naprawdę. No pomyśl se, nie? W tle leci jakiś tam wilk, który robię i robiłem go na I kto mi zabroni, to wrzuciłem sobie na YouTube'a właśnie. Naucz się oddawać projekty z błędami. Niech idą w świat, niech żyją, uczą cię następnych jakichś błędów, których już masz nie popełniać, samo ci to przyjdzie. Nie oglądaj jakichś filmów, że nie rób takich błędów, no bo po co? Sam się tego wyucz. Nie zatrzymuj się w strefie prawie gotowe.
To jest najniebezpieczniejsza strefa komfortu. Wygląda jak progres, ale jest gównem. Niczym nie jest. Lepsze jest coś niedoskonałe, ale skończone, niż perfekcyjne prawie. Punkt siódmy. Boisz się pokazać. Nikt nigdy nie będzie gotowy, szczerze. Czekanie na taki moment, że twoje rzeczy będą wystarczająco dobre, to sposób, żeby nigdy ich kurwa nie pokazać. Przestań bać się opinii, bo ludzie i tak coś powiedzą, bo są ekspertami we wszystkim. Nie pokazujesz swoich prac, bo boisz się, że ktoś zobaczy, że jeszcze nie jesteś mistrzem. Ale jak mają w ogóle zobaczyć coś ci, którym się to na przykład spodoba, jak się chowasz? No jak? Trzeba się ustabilizować, że tak powiem, na krytykę, bo krytyka będzie, zawsze są eksperci i a są też tacy ludzie, którym się to będzie podobało. Mimo że ekspertów będzie 500, a tym, którym się podoba, będzie jedna osoba. Czyli twoja mama na przykład. Potrzebujesz odwagi. Pokazuj to, co masz teraz, w tym momencie. Nie po to, żeby cię ocenili, tylko po to, żebyś widział po czasie, jak się zmieniasz. Bo sztuka to nie jest jakimś tam trofeum, tylko moim zdaniem to jest taki twój jakby journaling. Można to tak nazwać. A journaling to sobie znajdź na necie, co to jest, bo fajne. Jeśli się czegoś wstydzisz, to właśnie dlatego powinieneś to pokazać. Jak masz małego, to pokaż. Może nie pokażesz w tym momencie czegoś super, ale pokażesz dla siebie z przyszłości, od czego zacząłeś. No może z tym małym to tak średnio, ale z projektami w przyszłości zobaczysz, od czego zaczynałeś, na jakim jesteś etapie teraz. Nie bój się, że ludzie zobaczą, że dopiero się uczysz. Bój się, że nigdy się nie dowiedzą, że w ogóle próbowałeś. Motherfucker. Punkt ósmy. Zazdrość to paliwo. Ja mam BMW E90 i paliwo jest drogie aktualnie, także ważny punkt. Zazdrość nie znaczy, że jesteś gorszy. Zazdrość znaczy, że widzisz coś, co też masz w sobie, tylko jeszcze tego nie wydobyłeś, rozumiesz? Nie udawaj, że nie czujesz ukucia, jak widzisz jakieś cudze prace, że ale zajebiste. Tylko poczuj, poczuj je, poczuj je. Zobacz, popatrz na nie. Zazdrość to jest twój kompas. Pokazuje ci, w którą stronę chcesz się kierować. Do jakiego etapu chcesz dojść. Nie zazdrość ludziom, że coś mają. Zazdrość im, że mieli odwagę to pokazać. I ty powinieneś mieć też taką odwagę. Każdy, komu dziś zazdrościsz, był kiedyś na twoim miejscu. Różnica jest taka, że oni nie uciekli od tego uczucia prawie gotowe, tylko je wykorzystali. Nie zmieniaj zazdrości w gorycz taką, że jesteś tylko zamień w ciekawość, jak doszło do tego projektu, do tego rysunku, malunku, jakiegoś tam, co ty tam lubisz. Pomyśl o tym, jak to zostało zrobione i jak ty byś to zrobił. I nie ma odpowiedzi, nie wiem, jak to zrobić, bo ty kurwa wiesz, jak to zrobić. Tylko musisz przekminić. A zamiast mówić, też bym tak chciał, o ja tylko zapytaj się wtedy, co mogę zrobić dzisiaj, żeby być bliżej tego efektu jutro.
Nie uciekaj od zazdrości, tylko naucz się z niej czerpać, motherfucker, inspirację, nie? Inspirację. Zazdrość zamień w inspirację. Punkt 9. Rób. Nie czekaj, bo tak se go nazwałem. Nie będzie lepszego momentu. Nie przyjdzie żadna odpowiednia chwila, żadne jakieś twoje wymysły, że od jutra zaczynasz, tylko weź, rób. Każdy dzień, w którym nie tworzysz, to dzień, w którym uczysz się, jak nie tworzyć. Nie czekaj, aż przyjdzie wena. Wena przychodzi wtedy, kiedy zaczynasz. Nie ma weny, chyba że wracasz se furą i masz wenę, żeby coś zrobić, ale jak wrócisz na chatę, no to już ci się nie chce. To nie jest wena. Wena jest w momencie, kiedy coś zaczynasz robić i się wkręcasz. Nie planuj idealnego jakiegoś tam startu, tylko zacznij źle. A kto ci to zabroni? Zacznij sobie coś robić źle. Ruch tworzy rytm, a rytm tworzy postęp. O, coś takiego słyszałem kiedyś w moim życiu, nigdy. Także może ci coś to pomoże. Ale nie pytaj, czy się opłaca zrobić projekt. Też nie pytaj, czy ktoś to zobaczy, bo to jest dla ciebie. Nie pytaj, czy w ogóle warto, bo wtedy jesteś już skreślony, nie? Jesteś nobem. Po prostu rób. Każdy wielki projekt zaczął się od kiepskiej wersji, od jakichś kwadratów, jakichś prostych linii, od rysowania jakichś genitaliów, nawet na moim kanale zapraszam. Działanie jest jedynym lekarstwem na zwątpienie. Musisz działać, bo jak zwątpisz i nie będziesz działać, to co zrobisz? To se zwątpisz, pójdziesz pod łóżko i zaczniesz sobie podwalać, a po co? Do innych projektów, o. Im dłużej czekasz, tym ciężej wrócić, więc przestań kalkulować. W tym momencie, niech to będzie dziś, nawet w tym momencie wyłącz ten film i zacznij coś robić. Weź ten pędzel, weź ten blender, weź te 3D, 2D, Kritę, Painta. W tym momencie. Niech to będzie ten moment. Albo jeszcze posłuchaj o punkcie 10. Jeszcze skończę ten punkt 9 jakoś. Bo jeśli zrobisz coś dziś, jutro już nie zaczynasz od zera. O, i to jest bardzo ważne. Dobra. Madafaka. Punkt 10 lecimy. Punkt najważniejszy. Jak projektować w 2025 roku? Taki jest tytuł naszego filmu, więc no chyba o to ci chodzi, tak? Już ci tłumaczę, madafaka. 2025 rok to jest rok takiego chaosu w sztuce, gdzie większość myśli, że sztuka przestaje mieć znaczenie, a taki właśnie sztuka wykonana przez człowieka będzie jeszcze bardziej wartościowa, będzie bardziej cenna. Za rok, za 2 lata, kto będzie to robił? Tylko ci, którzy wytrwali i oni będą w chuj cenni, czyli ty. No bo w 2025 to rok, w którym każdy ma narzędzie, ale mało kto ma powód. Po prostu każdy sobie coś napisze i coś jest, ale nikt nie ma powodu. Także projektuj świadomie. Nie po to, żeby coś było ładne, tylko żeby coś znaczyło. Świat już ma wystarczająco perfekcyjnych rzeczy, czyli na przykład ja, ale brakuje mu ludzi, którzy potrafią robić niedoskonałe jakieś rzeczy, ale takie prawdziwe, takie z uczuciem. Nie kopiuj trendów po chuj.
Stwórz jakiś swój własny, a może się wybije. Nie staraj się być jakiś tam nowoczesny, bo nowoczesne rzeczy aktualnie starzeją się jak najszybciej się da. Projektuj tak, żeby to miało sens za 5 lat. Dla ciebie, nie za 5 minut po publikacji. I pamiętaj, że AI potrafi tworzyć obrazy, ale nie potrafi rozumieć, dla kogo one są, po co on to robi, nic nie wie. I to jest ta twoja przewaga w tym wszystkim. Znajdź swoje grono odbiorców, szczerze, bo jak będziesz coś pokazywać, to oni sami przyjdą. W 2025 roku wygrywają ci, którzy wiedzą, dlaczego robią właśnie to. Dlaczego właśnie taki styl, dlaczego. Rozumiem ciebie trochę, bo mnie też wkur... pseudoartyści, ale za tym też stoi jak na razie człowiek, który ma tak mało wiedzy na temat sztuki, że przy rozmowach czuć taką zajebistą satysfakcję, że ty jednak wiesz, o co chodzi, że ty masz to w głowie, że ty jak się zapytasz, a dlaczego takie coś zrobiłeś? A, bo ładne. No i tacy ludzie będą istnieć, którzy będą się cieszyć ze sztuki człowieka, a sztuczna inteligencja będzie już tak popularna, że każdemu się znudzi, także serio, nie kończ, kurwa, człowieku, po co? Szkoda. Co jak ktoś ma pomysł, ale sztuczna mu zrobi inaczej? No taki typek będzie już bezradny, ty nie będziesz. On będzie kminił, jak to napisać, Boże, co ja mam zrobić? Ale jestem nobem, a ty powiesz, o, a ja umiem wszystko zrobić tak, jak mam w głowie i Także no wiesz, o co chodzi, więc projektuj jak człowiek, bo nikt ci tego nie zabierze. My jesteśmy Sigma, nie jesteśmy nobami, żadna sztuczna inteligencja twojego stylu nie podpierdoli. Motherfucker? Elo?